Maria Konopnicka o Janku Wędrowniczku w lesie. Idzie słonko mu do pieka, patrzy, stoi las z daleka. Inny chłopiec, nie daj Boże, przelągłby się lasu może. Ale w Janku mężna dusza sporym tedy krokiem rusza i po chwili go nakrywa. Starych dębów zieleń żywa. O, jak cudnie tu dokoła! Pełno kwiatków wznosi czoła. We mchu miękkim nogi toną, Świeżo wszędzie i zielono. Tysiąc ptaszków w krzakach śpiewa, Cichy pacierz szepcą drzewa, A na głowę rzuca cienie Słońcem tkane ich sklepienie. Gdzie wpierw patrzeć, Janek nie wie. Tu wiewiórka smyrk po drzewie, tu zajączek szóst przez trawę, tu lśnią żuczki się jaskrawe, tutaj z brzękiem leci pszczoła, tu kukułka go zawoła, tu znów dzięcioł w korę puka i robaczków sobie szuka. Biega Janek w lewo, w prawo, aż gdy zmęczył się zabawą, chce już wracać. Ani rady! Zgubił dróżkę, stracił ślady Huka woła, echo niesie Głos po coraz gęstszym lesie Aż po długiem tak bieganiu Z płaczem usnął w mchów posłaniu Hej Lisku, czytał Tata Mariusz, czyli Mariusz Rzepka. Dzięki, że jesteś. Do usłyszenia.